I jedno jest pewne, różu sobie dzisiaj nie żałuję. W połączeniu z NYX Jumbo Eye Pencil naprawdę mamy tutaj moc, proszę Państwa. Siemano kochani, witam Was bardzo serdecznie. A właściwie dzisiaj powinnam wyjątkowo przywitać się z Wami słowami Hi Barbies! Dlatego, że będziemy testować najnowszą kolekcję NYXa, która powstała z okazji premiery filmu Barbie. Swoją drogą dajcie mi znać, czy wybieracie się na ten film do kina. On już albo jest dostępny, albo wyjdzie za kilka dni. Ja swoją drogą nie mam jeszcze pewności, czy na to pójdę. Ominęły mnie wszelkie zwiastuny, moi znajomi chcą to zobaczyć, także prawdopodobnie udam się na seans z nimi, ale nie wiem tak naprawdę, o czym ten film jest. Jedyne co wiem to, że ma w nazwie Barbie, ale totalnie nie mam pojęcia, czy to będzie komedia, czy jakieś takie slapstickowe podejście do tematu, czy wręcz przeciwnie, jakoś bardzo na poważnie. Dajcie mi znać, czy się wybieracie, a może już byliście, jakie są Wasze wrażenia i czy warto to obejrzeć. A jeżeli jesteście ciekawi samej kolekcji z NYXa, ponieważ udało mi się upolować dwie paletki do oczu, paletkę do twarzy, kredki, produkty do ust, nie mam jedynie z tej kolekcji sztucznych rzęs i takiego lusterka w formie telefonu jak zabawka dla dzieci. No to koniecznie ze mną zostańcie, bo będę te wszystkie produkty dzisiaj testować. Powiem Wam szczerze, że prezentują się całkiem ładnie. To są takie malutkie paleteczki, fajne do podróży, nie mają lusterek. Tutaj mamy jedną paletkę, która jest taka bardziej odjazdowa i chyba bardziej mi się podoba. Z kolei druga jest no, zdecydowanie bardziej neutralna, powiedziałabym nudna, no ale myślę, że sprawdzi się jednak większej ilości osób i zobaczcie, co jest dołączone do tych paletek. Mamy do każdej dołączony błyszczyk, także w ogóle bardzo urocza sprawa. Mam też taką paletkę do twarzy, ale co by nie przedłużać, przejdźmy już do testu, będę Wam pokazywać te kosmetyki na bieżąco. I tak jak zapewne już zauważyliście, makijaż twarzy mam już wstępnie przygotowany, to znaczy mam na twarzy podkład, korektor, puder oraz wykonałam wcześniej brwi, żeby przyspieszyć trochę akcję. I przejdziemy już do paletki do twarzy z kolekcji Barbie. Tutaj mamy tylko jedną uniwersalną paletkę w jednej tonacji i prezentuje się w środku następująco. Muszę ją odbezpieczyć. Powiem Wam, że jest bardzo urocza. Mamy tutaj dwa odcienie różów do policzków i rozświetlacz, który wydaje mi się być dosyć ciemny, tak nienaturalnie ciemny. No ale zobaczmy, może na policzku okaże się troszeczkę jaśniejszy, bardziej szampański, a nie taki trochę zgniło złoty. I jak się możecie domyślać, jeden z różów wyląduje na jednym policzku, a drugi na drugim, żeby dobrze te paletki przetestować. Także zacznijmy od tego chłodniejszego. Tutaj w opakowaniu wydaje się być turbo intensywny, ale na policzku rozkłada się dość równomiernie takim lekkim kolorkiem, który myślę, że da się nabudować. Zdecydowanie bardziej wolę taką pigmentację w różach, szczególnie mocno nasyconych, niż taki stuprocentowy pigment, jak jakiś, wiecie, cień do powiek. Okej, ten odcień różu mi się podoba, będzie pasował do mojej dzisiejszej bluzki, także mamy mecz. I tyle różu mi na ten moment wystarczy. Przejdźmy do drugiego policzka i do tej pomarańczowej opcji. I o ile różowy róż nie ma drobinek, o tyle ten pomarańczowy już ma w sobie coś takiego iskrzącego, złotego, bardzo drobno zmielonego. O, widzicie tę pigmentację?
No raczej nie da się sobie nią zrobić krzywdy. Ale czy ja widzę tę drobinkę? Raczej nie. I całe szczęście w sumie, bo no nie prezentuje się ona w tym różu jakoś wybitnie. I jedno jest pewne, różu sobie dzisiaj nie żałuję. A teraz wymieszam sobie te dwa kolory i nałożę je na nos. Tak wyglądają wymieszane ze sobą. Póki co muszę Wam przyznać, że zarówno jeden, jak i drugi kolor bardzo mi się podobają. Oczywiście do dzisiejszej bluzki bardziej pasuje mi ten chłodniejszy, ale cieplejszy też wygląda pięknie. Przejdźmy do rozświetlacza, bo tutaj mogą zacząć się schody. No nie wygląda to zachęcająco, chociaż ta formuła jest taka plastelinowa lekko. Trochę nie rozumiem, skąd pomysł na taki odcień rozświetlenia, ale może miał być to rozświetlacz jak najbardziej uniwersalny do każdej karnacji tak naprawdę. No ale dla mnie jest on niestety trochę za ciemny. I on ma w sobie oprócz takiej złotej drobiny i właśnie koloru lekko postarzanego złota, też lekką różową poświatę, ale bardzo subtelną. Ja ją widzę tylko pod pewnym kątem tutaj w lampie. I doklepię ten rozświetlacz i róż lekko gąbeczką, żeby to wszystko ładnie powtapiać. Muszę Wam uczciwie przyznać, że ten rozświetlacz zapowiadał się gorzej w opakowaniu. Na twarzy nie wygląda to tak źle. Obawiałam się takiej, wiecie, przyciemnionej smugi na policzkach. No i ona jest, ale w bardzo subtelnym stopniu i tylko w momencie, kiedy nie odbija się od policzka światło. Ale słuchajcie, ja miałam do czynienia już w przeszłości z różnymi rozświetlaczami, nierzadko jaśniejszymi na pierwszy rzut oka, które pozostawiały mocniejszą, ciemniejszą smugę, także naprawdę uważam, że jest ok, skoro na mojej karnacji to gra, to na trochę ciemniejszej tym bardziej się sprawdzi. Skoro twarz mamy już wymodelowaną, to zbliżę Was do siebie i przejdziemy do makijażu oczu. I makijaż zaczniemy sobie od tych kredek NYX Jumbo Eye Pencil. To jest oczywiście kolekcja limitowana i kolory specjalnie stworzone na tę okazję. Są to dwie kredki, niebieska i różowa. Kredki, czyli to, co interesuje mnie najbardziej, prezentują się tak i tak jak wspomniałam, zaczniemy od niebieskiej. Zaaplikuję ją sobie tutaj w zewnętrznym kąciku, bo nie chciałabym iść po linii najmniejszego oporu i zrobić różowy makijaż. Już wystarczy. Ostatnio szykując się na imprezę NYXa zrobiłam różowy make-up. Dzisiaj muszę od tego odpocząć. Oczywiście nadal to będzie spójne z całym moim outfitem i z kolekcją Barbie, bo będę z niej korzystać, ale pójdziemy w coś trochę mniej przewidywalnego. Delikatnie rozblenduję sobie tę kredkę. Działa dokładnie jak wszystkie inne NYX Jumbo Eye Pencil, czyli mamy tutaj do czynienia ze średnim pigmentem, lekko tłustą konsystencją, która nie zastyga nigdy, wiecie, tak w 100%, także zawsze trzeba ją zasetować jakimś sypkim cieniem, w sensie cieniem prasowanym. I przechodzę już do tej uroczej niebieskiej paletki, która nazywa się Turn Up the Kenergy. I myślę, że zacznę sobie od tego niebieskiego cienia i zaaplikuję go tutaj na zewnątrz. W połączeniu z NYX Jumbo Eye Pencil naprawdę mamy tutaj moc, proszę Państwa. Piękny odcień błękitu, ale takiego nasyconego, niewypłowiałego. Skorzystam teraz z bardziej puchatego pędzelka i użyję tej zgniłej zieleni. A właściwie to jest taki odcień, może dopiero świeżo kiełkującej trawy, lekko wypalonej słońcem.
<laughs> Tak mi się kojarzy. I ten cień aplikuję ponad niebieski. Pigmentacja tej zieleni też w porządku, jak widzicie. Te kolory się ładnie ze sobą łączą, ładnie się przez siebie przenikają. Wewnętrzny kącik potraktuję z kolei tym nasyconym różowym odcieniem. Ale nam się tutaj miszmasz robi, ale spokojnie opanujemy temat. Z kolei pomarańczowy cień z drugiej paletki, czyli It's a Barbie Party, zaaplikuję na łączenie zielonego z różowym. To się powinno nazywać nie mam pojęcia co robię, edycja make-up. <laughs> Ale ładnie ten pomarańczowy łączy się z zielenią. Skorzystam teraz z odrobiny NYX Glitter Primera i przejdziemy do któregoś z błysków. Klepię go tutaj na środek powieki. I moje dwie propozycje są takie: albo ten żółtawo-zielony z niebieskiej palety, albo różowy z różowej palety. Chyba jednak pójdę w ten zielonkawy. A w wewnętrzną część nałożę ten fiolecik i wymieszam ze sobą te dwa kolory. I dolną powiekę również potraktuję sobie tym niebieskim cieniem, ale już bez wspomagania kredką. No jest elegancko, muszę przyznać. Co do jakości tych cieni nie mogę się przyczepić i błyski i maty są naprawdę na wysokim poziomie, mimo tego, że paletki są niepozorne i takie, wiecie, trochę plastikowe. Chociaż muszę Wam przyznać, że pomimo tego, że mamy tutaj taką właśnie plastikową paletkę, to na przykład Belle z Biedry mogłoby się uczyć, jak robić dobre plastikowe opakowania. Nawet jeśli mają wyglądać tandetnie, no bo tutaj wiadomo, tematyka filmu, Barbie, więc tutaj kolekcja również jest z tym spójna, no ale mimo wszystko jest to wykonane porządnie, wszystko dobrze się domyka, możemy śmiało bez żadnych obaw wrzucić to do kosmetyczki i powinno przetrwać nawet jakieś takie, wiecie, bardziej drastyczne podróże. I na dolną powiekę w wewnętrznym kąciku nałożę jeszcze ten brzoskwiniowy złoty cień. Pięknie te cienie w ogóle iskrzą i tutaj nakładam go bez glitter primera i daję radę. Skorzystam jeszcze z tego najbardziej fioletowego, matowego cienia i nałożę go tutaj na dolnej powiece pod niebieskim. Wszystkie te kolory przecudownie się ze sobą łączą. A pigmentacja jest taka nyksowa, czyli poprawna. Szczerze Wam przyznam, że zamiast z Barbie to ten makijaż kojarzy mi się albo z żukiem, albo z benzyną. Mamy Barbie benzynową dzisiaj. O, tutaj pigment jest naprawdę fajny. Na linii wodnej jednocześnie bardzo komfortowo się aplikuje. Wytuszuję rzęsy, przykleję sztuczne i za chwilkę do Was wracam. Ok, kochani, tak prezentuję się z gotowym okiem. Dokleiłam sztuczne rzęsy, ale to nie były pełne paski, to nie były nawet połówki, tylko jakieś, wiecie, ćwiarteczki, żeby tylko delikatnie zagęścić linię rzęs. I powiem Wam, że podoba mi się ten makijaż. Nie jest taki, wiecie, sztampowy na Barbie, różowy, bo już mam trochę dosyć tych różowych makijaży, jak mam być z Wami szczera, bo zalewają mnie zewsząd ostatnio właśnie przez to, że ten film wchodzi do kin. Także teraz przejdźmy do makijażu ust, bo mam do przetestowania dwie pomadki. To są dokładnie te pomadki z serii Matte Lip Cream, no ale w dwóch takich właśnie różowych odcieniach. Jedna chłodniejsza, druga cieplejsza.
Myślę, że zdecyduję się na tę chłodniejszą, to jest dokładnie kolor Dream House Pink, ta cieplejsza to z kolei Perfect Day Pink. Zrobię Wam oczywiście swatche i zobaczycie je w międzyczasie. I co do tego różowego koloru, to już jeden taki bardzo podobny w standardowej kolekcji NYXa jest, także zobaczymy, czy bardzo się różni. No ten jest na pewno bardziej malinowy, bo tamten z kolei ma więcej takich fioletowych podtonów i podoba mi się ten odcień, muszę Wam przyznać, bo ten jest bardziej twarzowy. I ma też w sobie taką zgaszoną nutkę, to nie jest neonowy odcień widoczny z kilometra, więc myślę, że też fajnie sprawdzi się na co dzień. Bardzo ładny twarzowy kolor. Pomadka nałożona i muszę Wam przyznać, że ten kolor bardzo mi się podoba i co prawda do tych paletek, nie do tej konkretnie, tylko do tych paletek do oczu mamy dołączone błyszczyki, jeden bezbarwny, a do drugiej paletki, tej bardziej neutralnej, mamy dołączony błyszczyk nude, ale szczerze Wam przyznam, że chciałabym zbadać trwałość tej pomadki, bo rozważam korzystanie z niej w codziennych sytuacjach życiowych, bo bardzo mi się ten kolor podoba i chcę zobaczyć, na ile mogę jej zaufać, także dzisiaj z tych błyszczyków nie skorzystam, no to są po prostu zwykłe butterglossy, tylko po prostu w limitowanych odcieniach i w wersji miniaturowej, swoją drogą bardzo uroczej. Także teraz oddalę Was od siebie i przejdźmy do podsumowania. A tak prezentuje się, moi drodzy, z oddalenia i muszę Wam przyznać, że wyszło kolorowo, na pewno bardziej niż to zakładałam, ale chciałam uchronić się przed różową nudą. I myślę, że mi to wyszło. Zdaję sobie sprawę, że nie każdemu ten make-up się spodoba, bo sporo się tutaj na powiekach dzieje. No ale moim zdaniem mamy tutaj całkiem fajny kontrast, zarówno jeśli chodzi o makijaż oczu, jak i zestawienie tego z makijażem ust. Dla mnie się to spina. W każdym razie, jeśli chodzi o samą kolekcję NYXa, to przyznam Wam szczerze, że pozytywnie mnie zaskoczyła. Kiedy zobaczyłam ją pierwszy raz na evencie, to takie miałam mieszane odczucia, bo wszystkie te paletki są takie malutkie i myślę sobie, kurczę, taki wielki event dla tych kilku małych paletek. Małe, ale wariatki. Naprawdę jestem zachwycona, w szczególności paletkami do oczu, bo są świetnej jakości, zarówno maty, jak i błyski. No plus ten dodatkowy bajer w postaci błyszczyków też jest, uważam, bardzo uroczy i fajny do podróży. Jeśli chodzi o paletkę do twarzy, też bardzo mi się podoba zarówno jeden, jak i drugi róż i rozświetlacz od biedy. Gdybym zabrała tylko tę paletkę w podróż, też byłabym w stanie go używać, mimo tego, że jest troszeczkę dla mnie za ciepły, ale można czasami przymknąć na to oko, w szczególności teraz latem, kiedy od czasu do czasu aplikuję na siebie samoopalacz. Jeśli chodzi o kredkę Jumbo Eye Pencil, to skorzystałam tylko z tej niebieskiej i też świetnie mi się sprawdziła. Zakładam, że różowa sprawdzi mi się tak samo dobrze. No bo ogólnie bardzo lubię kredki Jumbo Eye Pencil. One są zwykle fajną podstawą pod cienie prasowane i też sprawdzają się na linii wodnej. Z kolei nie da się ich używać w formie kreski, chyba że zrobicie sobie kreskę i ją utrwalicie cieniem, bo one nie zastygają, no ale coś za coś. Tutaj mamy formułę bardzo przyjazną w użytkowaniu właśnie jako cień w kremie, pod dalsze cieniowanie, bo mamy nad nim cały czas pełną kontrolę i możemy go rozcierać, rozcierać, aż nie uzyskamy idealnej mgiełki. Co do pomadek, odcień, z którego dzisiaj skorzystałam, bardzo mi się podoba, czyli jest to, przypomnę, Dream House Pink. No przepiękny odcień różu.
I nie jest to tandetny kolor, naprawdę wygląda przepięknie właśnie przez tą lekką nutkę zgaszenia. Myślę, że śmiało można pomykać w nim po mieście na co dzień i będzie przyciągał spojrzenia. Serdecznie Wam go rekomenduję. Zobaczymy oczywiście, jak się utrzyma, bo mamy teraz godzinę 18:50. Ja wrócę do Was około godziny pierwszej w nocy, jak to zwykle u mnie bywa, i zobaczymy, jak to będzie prezentować się po tym czasie. Na razie dla mnie naprawdę bomba. Także to wszystko, moi drodzy, na ten moment i do zobaczenia wieczorem. Ok, kochani, wracam do Was na ostateczne podsumowanie trwałości. Pomadkę poprawiłam przed sekundą, ale zanim to zrobiłam, oczywiście nagrałam przebitki, gdzie dokładnie zobaczycie, jak ten produkt na ustach się utrzymał. Mamy godzinę 47 minut po północy, makijaż oprócz ust nie został poprawiony i prezentuje się następująco. Makijaż oczu został tak naprawdę w stanie nienaruszonym, modelowanie twarzy nadal jest widoczne, nadal można rozróżnić róż chłodniejszy od cieplejszego, rozświetlacz też jest dobrze widoczny. A jeśli chodzi o usta, no to wyjadły się, powiedziałabym, tak w 30%, może w 35-40% maksymalnie. A zjadłam w międzyczasie dwa posiłki, kolację i lody, także naprawdę całkiem nieźle ta pomadka się utrzymała. Jedyny minus i to, co wkurza mnie w tego typu pomadkach, to fakt, że się dosyć mocno transferują na wszystko, na kubki. Trzeba cały czas uważać, czy nie dotkniemy ustami na przykład rąk i później tymi rękami, nie wiem, kanapy, siedzenia, bo można nieźle wszystko po prostu wysmarować, nawet ubranie. Ale oprócz tego minusa naprawdę kolor pomadki bardzo mi się podoba, także z pewnością będę z niego korzystać i też pigmentacja tej pomadki bardzo mi się podoba, także uważam, że udany produkt. Koniecznie dajcie mi znać, co myślicie o tej kolekcji, czy skusicie się na coś, czy któryś z produktów skradł Wasze serce, jeśli tak, to który. Tymczasem dziękuję Wam za uwagę, ściskam bardzo serdecznie i do zobaczenia niebawem w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa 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 pa.